Idę biegać. Pierwszy bieg od dużego biegu. Podekscytowany. Mam nadzieję, że będą ładne widoki.
Yeah. Turn my music up. Yeah, turn my music up. Turn my music up. Yeah. Turn my music up. Up louder. Turn my music up. Yeah. Turn my music up.
No dobra, chyba tym razem już nie ucieknę ze skojarzeniami, że to wygląda jak vlog Casey Neistata.
Up louder. Turn my music up.
Ale to jest ładnie, kurde. Nie dziwię się, że Nowy Jork jest takim strasznie biegowym miastem, bo to jest no rewelacja po prostu. Rzeka z obydwu stron.
In the dark like a luminous is. You're not a failure at all if the shoe doesn't fit.
Manhattan jest stworzony do tego dosłownie.
It means the picture was bigger than you to despair.
Tak sobie wyobrażałem bieganie w Hongkongu, ale w Hongkongu właśnie nie mają takiej promenady zajebistej.
Never give up, keep it going till you get a check. Dude, my game so lucrative. It's all about real hip hop, you know, 'cause we make pop lots more popular. The same game every day, they know ain't nothing changed. Ain't nothing changed, fam. Only the strong survive, the rest will go up in flames. They should know about now. They should know about now. They should know about now.
O, patrzcie, most brukliński.
They should know by now.
Jaki fajny, duży. Ale mam podjarę z tego biegania tutaj. Maraton tędy nie biegł, więc pierwszy raz. To jest taka trasa, która okala Manhattan od południowej strony, więc zacząłem na zachodnim wybrzeżu przy rzece Hudson, a to jest już East River. Po drugiej stronie jest Brooklyn.
See me in the town, made the speakers go numb till they bust. Getting the party crushed, people moving around like they're Russian. Yeah. Tunes in the make, yeah, I'm on it. I'm living in the
No dobrze, powoli będę wracać. Patrzcie, jakie tu mają fajne bazie.
Gimme, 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 gimme that swing.
To jest park z metalowymi fokami, ale mój ulubieniec jest tu. Cześć!
Gimme, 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 gimme that swing. Gimme that swing. Gimme that swing. Gimme, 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 gimme that swing. Gimme that swing. Gimme that swing. My heart is giving you love.
Jakoś tak na etapie moich treningów w Hongkongu Mateusz mi powiedział, żebym odpuścił już takie bieganie po mieście i zwiedzanie, bo to jest za bardzo muszę przerywać ten stan biegowy, żeby sobie coś nagrać i tak dalej. Powiedział mi, że czas na zwiedzanie będzie po maratonie. No więc wreszcie, wreszcie mogę sobie pobiegać i pozwiedzać jednocześnie. To jest taka super sprawa. Ja strasznie nie lubię iść, tak spacerować i oglądać, robić zdjęć, bo to jest takie płytkie, a jak biegniesz przez jakieś miejsce, to czujesz, że tak do niego przynależysz. Czujesz, że coś robisz fajnego. Ach.
I mean what I say, I'll make you pay, but you better run for cover.
Okej. Coś sobie udowodniłem, bo przebiegłem półmaraton dzisiaj. Znaczy dystans półmaratonu, powolutku.
Diamonds and gold.
O, wspaniałe uczucie jest takie, że zrealizowałem ten plan przebiegnięcia maratonu i nagle to jest już takie normalne życie teraz, tylko że obudziłem się z tym nowym silnikiem, że jestem w stanie przebiec 20 km w ciągu dnia i no i jest spoko, nie? <laughs> Nie zdycham. Wow. Oj, potrzebowałem tego. Muszę się wam do czegoś przyznać w ogóle. Kompletnie się tego nie spodziewałem, ale ten tydzień po maratonie był okropny. <laughs> W sensie miałem tak niski poziom energii. Tak mi się wydaje, że to taka forma trochę mentalnego kaca, bo przez długi czas byłem taki mega podjarany tym, że będzie ten maraton i żyłem w takiej ekstazie i podjarce. No i w pewnym momencie to wszystko doszło do skutku, fajnie, super, a potem przyszła taka zwała, że nie wiadomo co dalej robić i taki miałem zjazd po wszystkim. No i teraz w końcu czuję, że się zacząłem regenerować już tak na dobre. Dobra. Także pobiegałem, więc zasłużyłem, więc teraz pójdziemy sobie zjeść coś smacznego. Mam ochotę na pizzę.
Mister, Mister, don't treat me so unkind.
Jeżdżenie na rowerze po Nowym Jorku w ogóle wymaga trochę wyczucia, bo tutaj poza samochodami nikt się nie przejmuje tym, czy światło jest czerwone, czy zielone. Czy w sumie czerwone, czy białe, bo to jest białe, nie zielone. Ale śmieszne jest to, że jakby wszyscy wiedzą, kiedy mają iść. W sensie wszyscy piesi ruszają jednocześnie, mimo że nic się nie zmieniło. Światło się nie zmieniło, a wszyscy wiedzą, że to już jest moment. No trzeba poćwiczyć, zanim się to wyczuje. Ta okolica, w której jestem, to są małe Włochy. Ale nie w sensie, że ktoś jest mało owłosiony. Nie, w sensie, że włoska dzielnica. To miejsce, w którym jestem, nazywa się Lombardi's. To jest pierwsza pizzeria w Stanach Zjednoczonych, założona w 1905 roku. Więc taki archetyp włoskiej restauracji w Stanach, jak z Ojca Chrzestnego.
Attention! All units on tactical alert. Everybody, get ready, cause we have to go to work. Why? It's high noon.
Super. Wziąłem margaritę z anchois i pepperoni. Jeśli nie lubicie anchois na pizzy, to sorry, nie będziemy kolegami. Jeśli to jest wasz ulubiony składnik, możemy się tam umówić.
Jakieś kawkę kiedyś.
There's nothing left.
No dobra, chodźmy do księgarni.
No, I can't give anymore. Another mister's been banging down my door. I'll tell you straight, well, I won't wait on you.
Udało mi się wyjść bez kupowania niczego. To jest zawsze trudne dla mnie w księgarni, bo tyle rzeczy jest ciekawych, ale zajebista księgarnia w ogóle. Super klimat ma. Przez to, że to nie jest sieciówka, to jakby te wybory takie staff picks i tak dalej są takie, no, ciekawe. I lista bestsellerów jest ciekawa, bo nie jest taką jak na Amazonie. <laughs> To jest taki rodzaj księgarni, do której przychodzisz, żeby sobie znaleźć coś ciekawego, a nie tylko żeby kupić coś, co już wybrałeś wcześniej. Ja zastanowiłem się i wracam do tej <laughs> księgarni. Jo, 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 jo. Okej, to jeszcze ostatni punkt programu przed powrotem. Supermarket.
No, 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 I don't need you anymore.
Wow, ile tu mają rodzajów ziemniaków.
All I did was moan, moan, moan through the day and through the night. Please, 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 won't you come on, hold me tight?
Jaką książkę sobie kupiłeś, Krzysztof, który jesteś ucieleśnieniem chronicznego braku czasu na cokolwiek? 500-stronicową biografię Leonardo da Vinci. Dlaczego ja wciąż kupuję takie książki? Żartuję, tak naprawdę wiem, czemu kupuję, bo kupowanie książek jest zajebiste. I mam nadzieję, że przeczytam chociaż trochę. Wątpię, żebym przeczytał całość, ale kurde, jaram się tym. To jest w ogóle nowość. Autorem jest Walter Isaacson, czyli autor słynnej biografii Steve'a Jobsa i paru innych ważnych. No nawet w miarę zdrowie to zakupy mi się uda zrobić. Zajebiście, że tutaj mają tyle wariantów kombuchy. Kombucia, kombuchy. Kombucha. Polska kombucha, najlepsza. To był dobry dzień. Ale myślę, że jutro będzie lepiej. Zobaczycie, jutro będziecie mieli małą niespodziankę.
Gimme, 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 gimme that swing. Gimme that swing. Gimme that swing. Gimme, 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 gimme that swing. Gimme that swing. Gimme that swing.